Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa.
Żaby, robaki i motyle.
Peppa i George pomagają babci w ogrodzie. Jaki piękny motyl.
Dziadku, czemu motyle wyglądają jak kwiaty?
Cóż, bo zdobywają pożywienie z kwiatów.
Jak?
Mają bardzo długie języki.
Dłuższe niż mój?
<laughs> Och tak! Języki motyli są o wiele dłuższe niż twój. Dzięki nim wysysają z kwiatu nektar.
O!
<laughs> Peppo, motyl myśli, że jesteś kwiatkiem.
Nie jestem kwiatkiem, jestem świnką Peppą. <laughs> Jest taki piękny. <laughs> Chciałabym być motylem.
Peppa bawi się, udając motyla.
Jestem motylkiem.
George też chce się bawić.
George, to ja jestem motylem. Baw się w coś innego. Już wiem. Możesz być okropnym robalem. <laughs> Tak, tak, jestem motylem.
Ojej, George nie chce być robalem. Też chce być motylem.
George, kiedy jeszcze byłem małą świnką, bardzo często udawałem, że jestem robalem. Bardzo łatwo udawać robala. Zaraz ci pokażę. Najpierw powinieneś położyć się płasko na ziemi. Potem wijesz się i skręcasz. <laughs> Jestem wijącym się robalem. <laughs>
George i dziadek Świnka świetnie się bawią, udając robala.
<laughs> Jestem małym motylkiem, jestem małym motylkiem. <laughs> Patrzcie, jestem motylem.
Tak, Peppo, jesteś pięknym motylem. <laughs>
Dziadku, George, co robicie?
Jesteśmy wijącymi się robakami. <laughs>
Też chcę być wijącym się robakiem. Też jestem robalem.
<laughs> Idzie wielki robak.
Jestem wijącym się robakiem, jestem wijącym się robakiem.
<laughs>
Jak się macie, bardzo was lubię, jestem wijącym się robakiem.
<laughs> Ale zabawa! <laughs> Jakim zwierzakiem chcesz teraz być?
Nie wiem. A, spójrz, dziadku, jaka mała żaba.
A może by tak poudawać żaby?
Żaby nie są tak piękne jak motyle, ani nie wiją się tak jak robaki.
Ale żaby lubią się bawić w to, co my.
Czy żaby bawią się lalkami?
<laughs> Droga Peppo, jaka jest twoja ulubiona gra?
Skoki po kałużach!
Tak, żaby też uwielbiają skakać po błotku.
Tak, George, pobawmy się w żaby. Jestem małą żabką. Jestem małą żabką.
Żabki znalazły dużą kałużę i wesoło w niej podskakują. Peppa i George uwielbiają skakać po błotku. Wszyscy bardzo to lubią.
Motyle i robaczki są bardzo miłe. Ale najbardziej lubię żaby. <laughs> Przebieranki.
Peppa i George bawią się w sypialni rodziców.
A to co?
Peppa znalazła pudełko pełne starych ubrań.
Wow! To kapelusz taty. A to jest sukienka mamy. George, przebierzmy się i udawajmy, że jesteśmy mamą i tatą. To kapelusz taty. A tu masz płaszcz taty. <laughs> Witaj, tato świnko. <laughs> Teraz moja kolej. To sukienka mamy. A to jej kapelusz. <laughs> Tato świnko, gdzie masz swoje buty? <laughs> Ja też potrzebuję jakichś butów. <laughs> Teraz wyglądam pięknie, jak mamusia.
Peppa znalazła kosmetyki mamy.
Aha. Troszeczkę pudru. Ach, ślicznie. Teraz troszkę szminki.
Jaka śliczna mama świnka. Chodźmy, tato świnko, już pora do pracy.
Mama świnka pracuje przy komputerze.
Cześć, Peppo. Witaj, George.
Co powiedziałaś?
Peppo, powiedziałam dzień dobry.
Nie jestem świnką Peppą, tylko mamą świnką.
Ach tak, oczywiście. Dzień dobry, mamo.
Witaj. A to jest tata świnka. George.
Witam cię, tato świnko.
<laughs> Wybaczcie, ale dzisiaj mam bardzo dużo pracy. Halo? Tak? Zrób to i tamto. Nie, dziękuję, do widzenia.
Peppa świetnie się bawi, udając mamę świnkę. Ale George zaczyna się nudzić.
Wybacz, tato świnko, prawie skończyłam. O, skończone. Chodź, tato świnko, czas, żebyś ty popracował.
Do widzenia, mamo i tato świnko.
Do widzenia.
Tata świnka kopie w ogródku.
<laughs>
Witaj, Peppo. Cześć, George.
Nie jestem Peppą, jestem mamą świnką, a to tata świnka. Tata przyszedł trochę popracować.
To bardzo miło, tato świnko. Uważaj, bo to bardzo głęboka dziura.
<laughs> Mam nadzieję, że nie kopiesz w swoim najlepszym ubraniu, tato świnko. <laughs> Ja też bym chciała tak chrumknąć.
Przyniosłam lody.
Lody!
Peppo, George, przed jedzeniem musicie zdjąć te brudne ubrania.
Jestem mamą świnką, a to tata świnka.
Na pewno?
Tak?
Tak. To gdzie jest Peppa i George?
Nie wiemy.
To wielka szkoda, bo mam tu ich ulubione lody. Ale skoro ich nie ma...
A, jesteśmy!
Peppo, George'u, tu jesteście.
Tak, mamo, my tylko udawaliśmy ciebie i tatę.
O, <laughs> naprawdę nas nabraliście.
Nowe buty.
Peppa i George bawią się w ogrodzie.
Peppo, gdzie masz buty?
O, zgubiłam.
Cóż, na pewno się znajdą. Może poszukamy ich w ogrodzie.
Tak.
Wszyscy szukają butów Peppy. Mama szuka na grządce z kwiatami, ale butów Peppy tu nie ma.
O.
Tata świnka zagląda do taczki, ale butów Peppy też nie znalazł.
O!
Peppa i George szukają w doniczkach. Nadal nigdzie nie ma butów.
O!
O,
Och, szukaliśmy już wszędzie, ale butów Peppy nigdzie nie ma.
Buty Peppy zginęły.
teraz nie mam już żadnych butów.
Biedna Peppa, twoje buty były dosyć stare. Kupimy ci nowe.
Czy kupicie mi czerwone, mamusiu?
Oczywiście, kochanie.
George, będę miała nowe czerwone buty.
Mama świnka i Peppa poszły do sklepu pani Królik.
Dzień dobry, pani.
Witam, panie.
Chciałybyśmy kupić nowe buty dla Peppy.
Czerwone.
Jestem pewna, Peppo, że znajdziemy dla ciebie buty.
Czerwone. Proszę.
Oczywiście czerwone.
Wow! Nowe czerwone buty! <laughs>
George i tata świnka grają w warcaby.
Och, dobrze, George.
Tato, tato! <laughs> Mam nowe buty! Czerwone!
Ach tak, czerwone.
Mamo, dobrze wyglądam?
Tak, Peppo, wyglądasz bardzo elegancko.
George, podobają ci się?
Nowe buty Peppy wszystkim się podobają.
Tak mi się podobają moje buty, że ich ani na chwilę nigdy nie zdejmę.
Nadeszła pora kąpieli. Peppa nawet do kąpieli nie chce zdjąć butów. Peppa jest już w piżamie, ale nowych butów nie zdjęła. Peppa chce spać w swoich nowych butach.
Peppo, czy na pewno nie chcesz zdjąć butów?
Już nigdy nie zdejmę moich butów, mamusiu.
No dobrze. Dobranoc, dzieciaki.
Dobranoc, mamo. Dobranoc, tato.
Tak, dobranoc, moje małe świnki.
Całą noc padał deszcz i ogród jest mokry. Mama świnka założyła kalosze. Tata świnka założył kalosze. George też założył kalosze. Peppa nadal nosi nowe czerwone buty. George poszedł się pobawić w mokrej trawie.
Ojej, Peppa uwielbia się bawić w mokrej trawie, ale nie chce przemoczyć nowych butów.
Nie mogę się dzisiaj bawić w mokrej trawie, George.
O!
George uwielbia wskakiwać w kałuże błota. Peppa też uwielbia wskakiwać w kałuże, ale nie chce zabłocić nowych butów.
O.
Mama i tata też lubią wskakiwać w kałuże błota. Wszyscy lubią wskakiwać w kałuże. Gdzie podziała się Peppa? Peppa zakłada kalosze.
<laughs> Jeśli się chce wskakiwać do kałuży, trzeba założyć kalosze. Szkolny festyn.
Dzisiaj jest dzień szkolnego festynu. Peppa uwielbia chodzić na festyny. Są wszyscy przyjaciele Peppy. Candy kot, Suzy owca, Danny pies, Rebeka królik i Pedro kucyk.
Witajcie wszyscy! Witaj, Peppo! Uwielbiam festyny. Ja też. Co ty lubisz? <laughs> Malowanie twarzy.
<laughs> Ja lubię balony. A ja najbardziej lubię dmuchany zamek.
Mnie się podoba wszystko.
<laughs> To wspaniały wybór, Peppo.
Do zobaczenia, Peppo.
Do zobaczenia.
George, a co ty lubisz najbardziej?
Dinosal! Ojej, ale na festynie nie ma dinozaurów.
Może znajdziemy balon w kształcie dinozaura?
Jesteś pewien, że mają balony w kształcie dinozaurów?
Jestem przekonany.
Może my najpierw pomalujemy sobie z George'em twarze.
Oczywiście.
Pani królik pomalowała przyjaciół Peppy w tygryski.
Gotowe, Suzy. Teraz wyglądasz jak tygrys.
Dziękuję pani. <laughs> Podoba mi się twoja twarz. Czy jesteś kotem? Nie, jestem tygrysem.
Peppo, czy chcesz pomalować twarz?
O tak, może mogę być słoniem?
Ojej, nie wiem, jak namalować słonia. Nie chcesz być tygrysem?
Cóż, niech będzie tygrys.
Gotowe, Peppo. Jesteś tygrysem.
Jestem tygrysem.
George, a kim ty chcesz zostać?
Dinosal!
Dinozaur? A może tygrys? Tygrysa umiem najlepiej.
<laughs> Jestem tygrysem.
A ja też!
Miau.
Tygrysy nie szczekają. Skąd to wiesz? Bo tygrysy to duże koty.
Miau.
A ja jestem kotem.
Candy, czy możesz nas nauczyć, jak być tygrysem?
Dobrze. Tygrysy przyczajają się bardzo, bardzo wolno, a potem skok! Tygrysy wylizują się, żeby być czyste. A kiedy tygrysy są szczęśliwe, to mruczą.
Witajcie, dzieci. Ojej, same tygrysy.
A ja ich uczę, jak być prawdziwym tygrysem.
<laughs> Co teraz chcą robić małe tygrysy?
Dinosal!
Racja. Teraz znajdziemy balon dinozaura.
Wszyscy dostaną balony.
Hurra!
<laughs> Witamy, panno Gazelo. Prosimy balony dla wszystkich.
Oczywiście, mam bardzo różne wzory balonów.
Ja poproszę balon słonia.
Proszę bardzo, Peppo.
Czy mogę dostać kangura?
Poproszę lwa.
A ja małpę.
Poproszę papugę.
Oho, proszę, wszystkie są.
A teraz najważniejszy balon. Potrzebujemy jeszcze dinozaura dla George'a.
Ojej, niestety nie mam ani jednego balona z dinozaurem.
Och. Spokojnie, George. Mam pewien pomysł. Mogę prosić te dwa długie balony? Patrzcie tylko.
Co tata świnka robi z balonami?
Proszę, kto zgadnie, co to jest?
Czy to jest kangur?
<laughs> Nie, to jest...
Dinosal!
Zgadza się, to dinozaur.
Tata świnka zrobił balon dinozaura.
Dinosal!
A teraz do zamku!
Peppa uwielbia skakać po zamku trampolinie. Wszyscy świetnie się bawią.
To jest najfajniejszy szkolny festyn!
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej GMC Studio.